Premier Donald Tusk wzywał dzisiaj do jedności, do tego, żebyśmy razem wszyscy się zjednoczyli w obliczu tego zagrożenia. I tak, oczywiście, myślę, że nie ma w polskiej polityce nikogo, kto nie uważa Rosji za agresora. Myślę, że wszyscy doskonale zdajemy sprawę, że trzeba się przed Rosją bronić i że Rosja jest dla nas zagrożeniem. Natomiast nie mogę zgodzić się na utrzymywanie jedności z obecnym kierunkiem rozwoju polskiej armii, z obecnym stanem troski o polską obronność. Nie będzie jedności pomiędzy opozycją a rządem w nieprodukowaniu broni i amunicji. Nie będzie jedności w nieprzygotowywaniu Polski do wojny. Wojna trwa już trzy i pół roku. To jest naprawdę szmat czasu. Cała druga wojna światowa trwała sześć lat. I, jak wszyscy doskonale wiedzą, wojna się w ciągu tych sześciu lat znacząco zmieniła. Wojna, która się toczy za naszą wschodnią granicą, również zmieniła się przez te trzy i pół roku i obecnie jest zupełnie inna niż była w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Niestety państwo polskie tego w ogóle nie zauważyło i dalej przygotowuje się na wojnę, której już nie będzie, która odeszła do przeszłości. Chciałbym zaapelować w tym momencie, kiedy wszyscy, myślę, że jeszcze lepiej zdajemy sobie sprawę z zagrożenia, o to, żebyśmy wreszcie się obudzili. Wreszcie naprawdę zdali sobie sprawę z realnego zagrożenia, z realnego stanu Wojska Polskiego, żebyśmy zaczęli wreszcie widzieć rzeczywistość taką, jaką ona jest naprawdę, a nie taką, jaką byśmy chcieli kiedyś widzieć. Więc mamy olbrzymie, idące w lata zapóźnienia w sprawie dronów, nie mamy amunicji artyleryjskiej. Średni wiek polskiego rezerwisty to jest już w tym momencie ponad pięćdziesiąt lat i rośnie. Nasze państwo nie przygotowało się do tej wojny. Niestety, to jest straszna informacja. Kiedy ja o tym mówię, to słyszę zarzuty w moim kierunku, że to jest niepoważne, że ja psuję zgodę narodową, że ja psuję świetną atmosferę, będziemy wszyscy silni, zwarci i gotowi, to na pewno zwyciężymy wroga. No problem jest taki, że dokładnie to Polacy słyszeli w trzydziestym dziewiątym i jak się skończyło, wszyscy doskonale wiemy. Zwartością, gotowością, jednością, świetną atmosferą, poklepywaniem się po plecach i szerokimi uśmiechami nie zatrzymam, nie zatrzymamy dronów, nie zatrzymamy ataku. Do tego potrzebna jest broń, do tego potrzebna jest amunicja, do tego potrzebni są żołnierze, potrzebne są drony. Musimy zacząć wreszcie na poważnie przygotowywać się do tej bardzo poważnej sytuacji. Należy jak najszybciej uprościć przepisy, zliberalizować ustawę o produkcji broni i amunicji, tak żeby wreszcie firmy mogły zacząć produkować w Polsce broń i amunicję. Należy pracować nad zwiększeniem zdolności produkcyjnych dronów. Ja rozumiem doskonale, że nie ma co teraz budować miliona dronów na półkę, których mamy nadzieję nie wykorzystamy, ale musimy zbudować zdolności produkcyjne po to, żeby móc w razie czego ten milion dronów wyprodukować. Trzeba firmom płacić za utrzymywanie zdolności produkcyjnych, za rozwijanie tych zdolności produkcyjnych. Musimy stawiać na polską produkcję, polską produkcję broni, dronów, amunicji. Musimy zacząć testować nasze wojsko i nasze brygady, bo sytuacja jest naprawdę poważna. I mówię o tym dzisiaj nie dlatego, żeby psuć dobrą atmosferę, nie dlatego, żeby kogoś straszyć, nie dlatego, żeby siać panikę, tylko po to, żebyśmy wreszcie dobrze się, wszyscy się obudzili, bo to jest najlepszy moment do przebudzenia się zarówno naszych polityków, jak i naszego społeczeństwa.